Cześć kochani, witam Was bardzo serdecznie w bardzo wyjątkowym filmie. Wyjątkowym dla mnie, dla Bartka i dla Ciebie, córeczko. Liczę na to, że kiedyś ten film obejrzysz, bo stworzyłam go specjalnie dla Ciebie i nie mam tutaj żadnego scenariusza, mówię po prostu to, co mam w głowie. Kiedy to nagrywam, jest dwudziestego trzeciego października dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. Dzisiaj oficjalnie skończyłaś roczek. Rok temu w ogóle nie dałaś mi znać, że tego dnia zamierzasz przyjść na ten świat. Stało się to nagle, niespodziewanie, ale to był bardzo długo wyczekiwany dla nas moment. Przyszłaś na świat dwa tygodnie wcześniej, ponieważ twój planowany dzień przyjścia na świat to był piątego listopada. Jakoś w tym brzuszku posłuchałaś swojej mamy, kiedy mówiłam ci, że chciałabym, żebyś urodziła się w październiku, ponieważ październik to jest dla mnie jeden z ulubionych miesięcy. Październik kojarzy mi się z jesienią, a listopad już tak nie do końca. A jesień to jedna z moich ulubionych pór roku. No i stało się, jesteś jesienną dziewczynką. Przyszłaś na świat dosyć późno, ponieważ o dwu-, godzinie dwudziestej drugiej pięćdziesiąt, a gdybyś poczekała jeszcze dziesięć minut z przyjściem na świat, urodziłabyś się dwudziestego trzeciego października dwa tysiące dwudziestego drugiego roku o godzinie dwudziestej trzeciej. Wtedy to już w ogóle numer dwadzieścia trzy byłby twoim szczęśliwym numerkiem. Nie wiem, kiedy obejrzysz ten filmik. Możliwe, że jak będziesz miał osiemnaście lat, albo dwanaście, dziesięć, dziewięć, nie wiem, kiedy ci go pokażemy, ale życzę ci wszystkiego najlepszego. Oboje z tatą ci życzymy wszystkiego najlepszego. Jesteś naszym malutkim słoneczkiem, naszą małą księżniczką, naszą aurorą, naszą śpiącą królewną. I ten filmik, który zaraz zobaczysz i zaraz wy, widzowie, zobaczycie, jest idealnie nieidealny. Wszystkie zdjęcia, które mogłam zrobić dla ciebie, wszystkie nagrania, które możesz zobaczyć na YouTubie i wszystkie te momenty, gdzie ty jesteś, są właśnie tutaj. Stworzyłam czterominutowy filmik z całego twojego roku. Aktualnie, kiedy to nagrywam, śpisz sobie. Jak to na śpiącą królewnę przystało. Ale jeszcze raz chciałabym ci życzyć wszystkiego najlepszego. Bardzo cię z tatą kochamy.
Thinking, breathing, feeling. Slow.
Down time, 'cause it flies so fast. I'm trying to absorb the seconds while they last. Your scent, your smile, the twinkle in your eye, all the firsts, every low and every high. Catching tears when I'm looking at your face. You're the best part of me, you are my saving grace. And so I wish for you, my love. I want you to feel loved, want you to be free, want you to be anything you dream you can be. Want you to have pride, be humble in between. Don't blend into the crowd if you wanna be seen. I want you to love with your entire heart. Finish everything that you start. Want you to be still, as sweet as you are now. Even when your fears try to bring you down, I want you. Ah. Your tiny hand is wrapped around my finger so tight you fall asleep, all cuddled in my arms at night. I know that this will only last for so long, so I'm holding on extra tight while I write you this song. You look at me, I'm wondering if I'm doing my best. You are everything and I am blessed. And so I wish for you, my love. I want you to be strong and stand for your belief, but have compassion for anyone that you meet. I want you to be brave when I am not inside, but fall into my arms so I can tell you it's alright. Take responsibility and own any mistakes. You'll get through anything, even when your heart breaks. Don't apologize for being who you are. Shine bright, you are a star. I want you. Ah, ah, I want you to feel loved, want you to be free, want you to be anything you dream you can be. Want you to have pride, be humble in between. Don't blend into the crowd, baby, you should be seen. I want you to love with your entire heart. Finish everything that you start. Want you to be still, as sweet as you are now. Even when your fears try to bring you down, I want you. I want you. I love you. Thinking, breathing, feeling.